Yo, siemanko widzowie, z tej strony KapixGames, a ja dzisiaj będę grał w YouTube Live dwa. Mm, nigdy w tą grę nie grałem, a więc y, wszystko, co ja tu zobaczę, no, będzie dla mnie nowością. Y, zachęcam do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, zostawienia em, y, łapki w górę oraz obejrzenia mm, filmiku od początku do końca, ponieważ by to bardzo mi pomogło. No ale co, yy, o, jakiś tutorial, nagrody będą. Możesz wydać co. Możecie nawet przeczytać, ja wam na chwilę zostawię. Raczej przeczytaliście szybko, ale nie wiem. Czekajcie, jeszcze sobie na angielski zmienię, bo ja wolę z angielskim, w razie czego wam przetłumaczę. Property Control. O. By, zanim zaczniemy, musisz postawić no, biurko. Naciśnij na, na guzik budowania. Okej. Mamy jakieś takie biurko. Ja chciałbym mieć tutaj. Albo nie, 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 a mogę... Nie mogę. Perfekt. Nie. Zanim zaczniesz robić e, filmiki, no z, upewnij się, że e, no atrakcyjność, e, nie jesteś głodny i nie jesteś e, zmęczony. Next. A to zjem. Ile mam kasy? czterdzieści. Oho, to akurat tu, tu podjeżdżało. Ale czyli co ja mogę... Okej. Pośpię. A raczej to jest e, taka zabawa, tak mi się wydaje. To ja mam nagrywać czy sobie grać? Dobra. Okej. Okej. I teraz nagram jest to impress, Super Soccer. O, fish. W ogóle faktycznie jest taka gra nawet. I ja kiedyś w nią grałem, ale teraz przestałem. Więc nagram tą grę teraz. Excellent. Dobra, klik pies. Jest. Naciśnij y, gdziekolwiek.
Co to jest? Co mam tak zrobić? Aha. Upload, publish. I teraz poczekać trzeba plus pół. No nieźle. Oj, gdyby mi tak łatwo przychodziło. I to, no to mnie najbardziej by zadowoliło. O, mogę ulepszyć mój komputer. Yy, next. Okej, muszę wejść. Czyli idziemy sobie teraz. Tam też tak e, podobnie było. Okej. Okay. O, czyli teraz lepszy komputer. A czemu mogę jeszcze lepszego? O, a ja chciałbym klawiaturę jakąś fajną, czyli klawiaturę. O, jest nie wiesz. Chłopie, fajnie, nie wiedziałem, że są komputery za trzysta jeden miliardów, czy tam miliardów, albo klawiaturę za sto dziewięćdziesiąt sześć. I idę otworzyć jakąś skrzynię. Ciekawe, jak ten odcinek wyjdzie. Co to jest? O, to są te przyciski. Chciałbym to w prawdziwym życiu osiągnąć. Jak nie wiecie, no to to jest srebrny przycisk. Tego nie mogę? Nie, to jaką ja skrzynię? Okej. Okay. A. Tak. Co? Mhm. Czyli muszę tu wejść, upgrade, kasza. Aha, czyli nagle jestem mega bogaty. No, klik, no. Jej, coś mi się chyba zbagowało. Nie wiem, widzowie, wiecie co? Chyba wyjdę i wejdę po prostu.
Dobra. Zobaczymy, czy teraz działa. Już nie włączyłem tutorialu, ale dobra. Tylko muszę teraz jeszcze swój dom. O, tu jest P C Pajac. Inferno X. Oho. No dobra. Electric Matter. Co to jest? A, chyba elektronika, tak? Nie wiem. Tak mi się wydaje. Że coś tam związane z tymi elektronicznymi rzeczami. Dobra. Mhm. A tak szybko zrobię.